Cześć! Mam na imię Tomek i jestem zastępcą szefa kuchni w jednym z warszawskich hoteli. Chciałem Was powitać na kanale To co jesz, na którym będę opowiadał o jedzeniu przez pryzmat mojego kulinarnego doświadczenia. W kolejnych odcinkach usłyszycie o tematach, które towarzyszą jedzeniu, o produktach spożywczych, trochę o odżywianiu i o wielu, wielu innych rzeczach zahaczających o temat jedzenia. Dziś natomiast chciałbym Wam przybliżyć, czym jest dla nas jedzenie i powiedzieć, jaki wpływ ma na nas od strony psychicznej i zdrowotnej. A zatem zapraszam! Musimy pamiętać, że jedzenie to nie tylko potrzeba fizjologiczna, ale również przyjemność. Każdy z nas ma swoją ulubioną potrawę, kuchnię czy produkty, do których chętnie wraca. Jedzenie to też sposób komunikacji, który pozwala budować nam relacje z innymi ludźmi przez spotkania w restauracjach, spotkania u znajomych lub wspólne gotowanie. Wyraz gościnności nie ma chyba lepszego sposobu na wyrażenie swojej gościnności, jak zaproszenie do wspólnego posiłku. Wyrażenie siebie, swojej osobowości przez nietuzinkowe łączenie smaków czy formę podania. Z punktu biologicznego jedzenie jest niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Węglowodany zawarte w makaronach, ryżu i kaszach są potrzebne do uzyskania energii i do prawidłowej pracy mózgu. Aby nasz mózg prawidłowo funkcjonował, oprócz węglowodanów powinniśmy wzbogacić naszą dietę m.in. o takie produkty jak miód. Mówi się, że to paliwo dla mózgu, wspomaga prawidłowy sen, zapobiega demencji, orzech włoski poprawia funkcje poznawcze, wspomaga uczenie się oraz korzystnie wpływa na naszą skórę. Ryby zapewniają prawidłowe stężenie cholesterolu, wspomagają pracę serca i układu krążenia. Szczególnie kobiety w ciąży powinny je spożywać. Dzięki temu ich przyszłe dzieci będą łatwiej nawiązywały kontakty i będą miały lepiej wykształcone cechy społeczne. Jaja dzięki cholinie w nich zawartej, czyli witaminie B4, nasz mózg jest w dobrej kondycji, jesteśmy dłużej wydajni i prawidłowo funkcjonujemy. Z punktu psychospołecznego, który jak się okazuje jest bardzo interesujący, jedzenie może pełnić funkcję okazywania i doznawania uczuć. Chyba każdy z nas zna powiedzenie przez żołądek do serca. Pocieszania się podczas przygnębienia, ludzie zajadają smutki. Od razu przed oczami mamy obraz osoby z kubem lodów siedzącej przed telewizorem. Nagradzania się. Po osiągnięciu celu lub poważnym wydarzeniu w naszym życiu wybieramy się na uroczystą kolację, aby sobie to wynagrodzić lub sięgamy po rzeczy, których nie jadamy na co dzień. Nawiązywanie kontaktów partnerskich, na przykład lunche biznesowe, przy których omawiane są szczegóły dalszej bądź nowej współpracy. Z punktu kulturowego wokół jedzenia powstają tradycje. W święta Bożego Narodzenia i w święta Wielkiej Nocy przygotowujemy i spożywamy określone potrawy. Na przykład w kulturze żydowskiej jedzenie pełni bardzo ważną rolę. Jeśli chodzi o żywienie, panują tam ściśle określone zasady, takie jak wykluczenie mięsa wieprzowego, krwi czy niełączenie mięsa z nabiałem. Dodatkowo dochodzi aspekt koszerności.
W każdym zakątku świata jedzenie gra bardzo ważną rolę. Z jedzeniem wiążemy również wiele wspomnień, zazwyczaj tych dobrych. Często różne potrawy kojarzymy z bliskimi osobami, wyjazdem czy miejscem. Najczęściej spotykanym dobrym wspomnieniem jest jedzenie u babci lub w domu rodzinnym. Przypominamy sobie o weekendach i wakacjach spędzonych u babci, gdzie częstowała nas smakołykami. Dobrze też wspominamy obiadki u mamy. Kiedy dzwonię do mojej mamy, aby zapowiedzieć się z wizytą, jednym z pierwszych pytań, jakie od niej pada, to jest: co mam ugotować? A dopiero później pyta mnie o inne rzeczy. Często wspomnienia o wyjazdach zaczynają się właśnie od wspomnienia o jedzeniu. Wtedy myślimy sobie, ale zjadłem taką pizzę, jaką jedliśmy we Włoszech, albo najlepsze śniadania były tam i tam, w tym i w tym hotelu, pamiętasz? Dzięki temu popadamy w nostalgię, a chyba każdy z nas lubi czasem zatęsknić za tym, co dobre. Niestety jedzenie może być też uzależniające i prowadzić do wielu chorób, ale o tym opowiem w dalszej części filmu. Większość ludzi czerpie przyjemność z niezdrowego jedzenia, ponieważ mają świadomość, że robią to, co chcą i niczego sobie nie odmawiają. Całe szczęście jest dużo zdrowych potraw, które dostarczają nam wiele przyjemności. Jeśli chodzi o mnie, to nie odżywiam się zawsze zdrowo. Raczej przeplatam jedzenie zdrowe z niezdrowym. Ale jedząc zdrowo bądź nie, odczuwam taką samą przyjemność, więc myślę, że warto próbować i wprowadzać do naszej diety coś zdrowego, co da nam przyjemność. Wspomnianej przyjemności dostarczają nam nasze ulubione smaki, które zawarte są w niezdrowym, jak i zdrowym jedzeniu. Jest to indywidualna kwestia. Jedna osoba uwielbia brokuły i na samą myśl o nich cieknie jej ślinka. Druga zaś osoba takie odczucia ma przy wspomnieniu o soczystym burgerze. Wgryzając się w swoją ulubioną potrawę, odczuwamy wiele pozytywnych emocji. Gdy dogodzimy sobie tym, co lubimy, często ciśnie się nam na usta stwierdzenie: po tym to ja mogę umierać. Takie dostarczanie przyjemności jest krótkotrwałe i często po obfitym ulubionym posiłku przychodzą wyrzuty sumienia i brak sensu czerpania z tego przyjemności. Takie krótkotrwałe przyjemności mogą prowadzić do uzależnienia. I tu przechodzimy do kolejnego tematu, jakim jest uzależnienie od jedzenia. Dwa twarde fakty. Mówi się, że co piąta osoba na świecie jest uzależniona od jedzenia. Niestety uzależnienie od jedzenia nie jest wpisane na listę uzależnień psychicznych, a szkoda, bo takim osobom przydałaby się fachowa pomoc. Moim zdaniem uzależnienie od jedzenia nie bierze się z braku silnej woli czy słabości do różnych produktów. Wydaje mi się, że to bardziej przez chęć nagradzania się jedzeniem za pewnego rodzaju dokonania. Stymulowanie mózgu przez system nagrody odbywa się prawie tak samo w przypadku jedzenia, jak przy innych używkach, takich jak alkohol czy nikotyna. Kolejną rzeczą, która może prowadzić do uzależnienia od jedzenia, to poczucie bezpieczeństwa, które odczuwamy, mając pełny brzuch.
Mózg zapamiętuje nasze dobre samopoczucie i chce przeżywać to częściej, wskutek czego my się najadamy. Najczęściej takie poczucie sytości i bezpieczeństwa dostarczają nam potrawy wysokokaloryczne, które szybciej prowadzą do uzależnienia i innych chorób. Ja na przykład, wybierając się na imprezę na miasto, czuję się o wiele lepiej i bezpieczniej, idąc z pełnym brzuchem, ponieważ nie wiem kiedy i co będę mógł zjeść. Gdybym robił to dostatecznie często i długo, to narażam się na uzależnienie od jedzenia, a w bonusie na uzależnienie od alkoholu. Oprócz uzależnienia, niezdrowe jedzenie może prowadzić do szeregu chorób, takich jak cukrzyca, otyłość, choroby nowotworowe czy spadek odporności, gdzie jak wiemy, ta odporność jest dla nas teraz bardzo ważna. Nie bez powodu powstało powiedzenie jesteś tym, co jesz. Łatwo się więc domyśleć, że jedzenie jest dla nas bardzo ważne, nie tylko ze względu na nasze zdrowie fizyczne, ale tak samo ze względu na naszą psychikę. Chyba warto czasami odmówić sobie soczystego burgera z frytkami czy pizzę, aby móc dłużej czerpać przyjemność z życia i jedzenia. Pozostawiam Was z tą myślą i zachęcam do poszukania więcej informacji na temat wpływu jedzenia na nasz organizm, ponieważ poruszone w tym odcinku tematy zostały wyczerpane w bardzo małym stopniu. Zachęcam również do zasubskrybowania mojego kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!